Siema, z tej strony Terra Prime i dzisiaj nagramy kolejny odcinek. Zobaczycie z czego. E, nowe intro mam, nie za fajne, nie zbytnio mega takie super, ale e, w porządku. I na dodatek, zostawcie łapkę w górę i subika oczywiście. E, jeżeli chodzi o takie ogólne rzeczy i, i mam mówić, e, to, drop, e, to będę nagrywał czasami taką kamerką, a czasami drugą, bo mam dwa konta w Brawlu. E, zrobiłem nowe, mam fajne postacie, dowiecie się kiedy indziej, jakie chyba sami nawet zobaczycie, dobra, nieważne, nie przedłużam. Patrzymy na intro. Zrobiło się? Robi się. Ja się boję, że to nie jest fajne. I tutaj mam El Rudo Primo, przejdźmy do tematu. I tu jest napisane, że co? Że siemanko w temat taktyki. I o co chodzi z taktykami? Już wam mówię. Najpierw tu włączymy grę dla znaj. Przewiniemy troszeczkę, bo się nudzę. Chyba wy też zresztą. I teraz tak, pierwsza taktyka polega na, sorry, uwaga, będzie trzęsienie ziemi. <coughs> Kaszel. E, e, pierwsza rundka, o pierwszą taktykę chodzi o Maxa na heista. I tutaj będzie, no właśnie, tu będzie kilka e, śmierci, więc no. No. E, więc zrobimy taki fajny, taki fajny montażyk e, pokazów, e, pokazów, kiedy ja umieram, a później przejdziemy do setna. Pierwszy dead, drugi dead. Tych deadów jest pełno, tyle wam powiem. No i tu się wkurzyłem i zrobię, zrobię krótkie cięcie. Przejdziemy do setna. E, na miły start tylko wam pokażę, że jeżeli ktoś z was liczy, jeżeli ktoś nie liczy, no to trzeci dead to jest właśnie dead. I tu się wkurzyłem i przechodzimy do taktyki numer dwa. Więc e, powodzenia. Upsi, dup, upsi dupsi. E, taktyka numer dwa polega na Karlu i rzucaniu i rage'owania kilofem jego w no takie coś. Znaczy nie musi być oczywiście ta mapa, ale wybrałem sobie tą, bo po prostu tak mi fajnie pasuje. I patrzcie, co się dzieje. Te procenty jak schodzą. Dead. I patrzcie, ile tutaj zeszło tego. Przecież tak taktyka niszczy system. Ta taktyka. Będę musiał wam niedługo zrobić odcinek, nie wiem, jak dacie tutaj jakieś fajne komentarze. O, napiszcie w komentarzu dead, to ja wa- d, ed, dead, hashtag dead, to ja wam przypnę serduszko i może zrobię nawet odcinek z, e, ze wszystkich tego, jak dedam. To będzie taka fajna składanka. Tak to będzie fajnie wyglądało.
Tu będziemy przechodzili za chwilę do taktyki numer trzy, więc zrobimy cięcie. Ta taktyka polega, że trzeba mieć pierwszy star power i gadżet. Trzeba strzelać z takiej map, właśnie mapy do, do wieżyczki i gadżetem właśnie uciec, jak widzieliście. O, jak widzieliście. I to idzie tylko na mapie, uwaga, szaleństwo w fabryce. Jeżeli ktoś gra w wersję angl- angielską, to chyba Factory coś tam. Nie pamiętam już tak dokładnie nazwy, bo nie gram w wersji angielskiej. Będę musiał zobaczyć później, to może wam kiedy indziej powiem. I tutaj miałem chyba faila. Tak, tu miałem faila, ale gram na tablecie, mam takie małe przyciski, będę musiał sobie chyba w ustawieniach wyregulować tych kontrolek. Bo mam serio takie małe przyciski, patrzcie. Co czy tutaj widać Recorded by Mobizen, ale mam małe przyciski. Na cały ekran, więc widzicie jakie to jest. A jak na telefonie są wielkie, do takiego małego ekranu to jednak jest różnica. Więc was sor-, więc sorki. I przejdziemy i przejdę do was, jak już po-, zobaczycie to ogólnie. I tu miałem kolejnego deda. Kolejnego deda. Tu miałem kolejnego faila, patrzcie na to. No. Ja, ja nie umiem w ogóle robić jakichś fajnych trików, tylko ciągle dedam. Odcinek z dedania, serio. Zostawcie komentarz, hashtag dead, nawet będzie w opisie, co macie napisać. To serio, e, mm, to będzie takie po prostu piękne, ten odcinek z dedami. O, tu jeszcze mi wyszło. I tutaj przegraliśmy, ale było bardzo fajna taktyka, bardzo to fajnie wyszło. I mało pro-, i tutaj już nie miałem po prostu, już nie miałem gadżetów. No ale patrzcie, ile zostało im mało bardzo procent, mało H P, jak widzieliście. I to tyle na dzisiaj, ten odcinek. Jeszcze wrzucę jeden dzisiaj filmik z wbijania maksa na piętnastą rangę. Więc ogól-, śledźcie mój kanał. I przepraszam za dłu-, krótki odcinek. I właśnie wbiję jeszcze dzisiaj max, jak wbijam na piętnastego ranka. Nie widzicie. Więc do zobaczenia. I widzie, poczekaj, co jeszcze, poczekajcie chwilę, poczekajcie. A, no i żegnajcie, do, do zobaczenia w następnym odcinku. I zakończymy to tym miłym akcentem, w którym powiem, że odcinek z dedów.